Się, że
Ale czym wy robicie teraz?
Uwaga.
no w naszym tego.
O, już nagrywa.
Dziękujemy za ten wspaniały kurs. Był to bardzo dobrze spędzony czas.
Lepsze teraz.
Przed kursem myślałem, że z tym doświadczeniem małżeńskim wiem wszystko o dialogu w małżeństwie. Tyle lat dialogowaliśmy, a jednak się pomyliłem. <laughs> Trochę to było inne dialogowanie. Teraz wiem, że po prostu wymaga to poświęcenia czasu, więcej czasu i no pewnej dyscypliny. I że należy to robić z Bogiem. Dziękuję też swojej żonie, która ze mną tu była i też poświęciła ten czas.
A ja też bardzo się cieszę, że byłam z moim mężem i mogliśmy w spokoju pobyć ze sobą. Mogłam na niego popatrzeć, za ręce potrzymać. Bardzo dziękuję. I wszystkim polecam.